Siemanko, z tej strony Nefarius, a to jest kolejny odcinek z serii Pograjmy The Walking Dead. Jest to epizod pierwszy tej gry. No i cóż, jak widzicie, jesteśmy dalej w tym samym miejscu, w którym byliśmy. I teraz właśnie myślę, żebyśmy wrócili się po tą laskę, ponieważ tą cegłę musimy jakąś przyciągnąć. Mamy nadal tą siekierę. No, albo po prostu rozrąbać tamte drzwi do apteki. Też tak by można zrobić. Zobaczymy, jak to wygląda. Zobaczymy, zobaczymy. O, okej. Może nawet klucz nie będzie nam potrzebny. Metalowe drzwi tam.
The keys are on that zombie out in the street.
A nadal laski nie mogę wziąć, a myślę, że właśnie ona będzie potrzebna. Chociaż siekierą też możemy przesunąć sobie cegłę. Więc zobaczymy. Jak nie, to poczekam po prostu na podpowiedź. Będziemy na razie z nikim gadać, rozmawiać. O, może z nim porozmawiamy.
How you doing, Glenn?
You know.
Do you know the combination for the lock on the gate outside?
Why?
Oh, you know, I thought I'd go stretch my legs.
You're probably better off breaking it if you have to.
O. Okej, no dobra, to
Find this class.
Huh. Yeah, right.
można spróbować ją rozwalić siekierką. Siekierką, siekierką. Toporkiem jednoręcznym, czy tam dwuręcznym.
How we doing?
Good. Want to go have a look around outside?
Jasne, że tak.
Let's have a look around.
Okay.
Zombiaki są na tyle blisko, że... A, że nie słyszeli.
Awesome. Now to distract those things. Carefully.
I can't reach that brick.
Weź teraz tą cegłę. Aha, czyli ona się tylko wydawało, że jest blisko. No i szybę z cegły. Dobrze, rzucaj, Lee. Rzucaj to.
Telewizor, aha. Oglądamy sobie The Walking Dead.
Now's the time.
Te zombie są takie głupie. Dobrze, a więc run, run.
Be careful.
Keep an eye out, will you?
Ogólnie dobrze, że zombiaki są ślepe. Jak nie będziemy robić hałasu, no to myślę, że w miarę...
Hey, bud. I don't know what happened to Mom and Dad, but I know if you were there, you would have died for them. So, yeah. I'm gonna assume that's what happened.
Did you find them yet?
Give me a second!
No cóż, brat jest naszym krwiożercą. Przykro mi, że nie było.
I'm sorry, man. I'm sorry I wasn't here. But knowing you were to take care of him for me, that helped.
Ludziom o słabych nerwach radzę odsunąć się od ekranu. Aż nie było aż tak źle. No cóż, biedny brat. Jeszcze jest. I jeszcze raz. 5 minut później. Wow, od razu trzeba było walić w mózg.
God.
Boże, na motorze.
There we go.
Holy crap! Run!
To lipa. Szybko, szybko, uciekaj, Lee. Boże, nie mamy kłódki.
Man, that was close.
But we did it.
Było blisko.
It's all that matters.
Okej, no to cóż, trzeba uratować starego tatę Lee.
I've got the keys.
Great. God, you're amazing. Let's get in.
Jesteś niesamowity. Hej. Naprawdę.
Kluczem, kluczem.
That's the door to the pharmacy. We should be able to find clothes for Larry in there.
Nie, chyba mi znowu scroll coś zmienił położenie. Okej, to chcę klucz. Nie chcę słuchać, co tam było. Dobra.
Oh no.
O, goddammit.
We gotta hurry.
Oślepiające światło. O! Czy mi się wydaje, czy to jest matka Lee? O.
Duck, come on, baby, time to go.
I'm gonna get the truck pulled up round back.
Do it fast. I gotta get my dad out of here.
I don't plan on dilly-dallying. Honey, take Duck into the office and barricade the living hell out of the door behind me. Glenn, when you hear me honking in the alley, start getting people out of here. You got it. Doug, Carly, and Lee, you guys make sure our defenses stay up till then. And Lee, I better take that axe in case I run into any on the way to my truck.
Oj, przepraszam was, miałem chwilę awka.
Here you go.
All right, that door's not locked anymore. Shit!
Dobra.
You three, get on it! I'll get back as fast as I can.
Akcja się trochę rozwinęła. Musimy trzymać się drzwi, póki nie znajdziemy drogi ucieczki.
Stay away from the windows.
Co?
Hey, Lee, if we don't make it through this, you should know that I think you're a great guy.
Uda nam się.
We will make it through this!
Duck, if we don't make it through this, you should know.
I should know what?
Huh?
You said I should know.
Życie kocham. Boże, wbili się.
Are you sure?
Shit!
Oh, shit! Okay, then. Clementine, can you look for something to stick in between the handles? Something real strong, okay?
Laska, laska, laska.
Okay.
Więc jeszcze raz.
Clementine, did you find anything?
Nothing! Oh, wait!
That window is screwed.
Go!
Uhu. A. Dobra, udało nam się.
I found something!
Okej. Bierz laskę. Za drzwi. Uff, udało nam się.
Komu pomóc? Jej czy jemu? Jej, bo ona ma amunicję w torebce, ona ma pistolet. A on mówi, że jesteśmy świetni. Jeśli ona będzie... Druga. Carly. Lub Carly. Carly. Raz, dwa i strzelaj do tamtego. O bo... Ona się zajęła tymi, co są na przodzie, a nie... O bo...
Oh my God.
Let's go!
Jazda, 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 jazda. I zapomniała torebki.
They...
You gotta move.
Biegnij. O, w mordę jeża.
I'm not letting somebody else get eaten today. Especially a good friend.
Tak, czyli my się będziemy trzymać ogólnie z Kenem, tak stwierdziłem. A tego dziadka jak najwięcej psów trzeba powiesić i go zabić jak najszybciej, przynajmniej jak będzie okazja. Może nie wiem. Jakby nie był takim zgredem i po prostu popatrz, zatrzymał nas za to, że co? Że broniliśmy dziecka? Za to, że co? Ja nie rozumiem takiego podejścia po prostu. To jest coś niemożliwego. O, obraciłem sobie rączki.
When I packed them up, I said, oh, these are going to be important.
No i cóż. Jak widzicie, jesteśmy w motelu. On patrzy na swoich rodziców. U. Jak widzicie, mamy bardzo dużo osób tutaj u nas, z którymi można porozmawiać.
Hey, Glenn.
Dużo przyjaciół oprócz jednego wroga.
I think I need to go.
Co?
To Atlanta.
Yeah, I got friends there. And I just can't stay here knowing that they could be trapped in that city.
No, nie odjeżdżaj, strachu, no koleś przecież.
Sounds like nobody knows what's happening there. When we left a few days ago, could have gone either way.
Może oni mogą nie żyć już dawno.
I gotta take my chances.
On taki... Jak ojciec normalnie. Trzeba robić to, co się uważa za słuszne chyba.
You gotta do what you gotta do.
And I gotta do this.
I respect that.
You guys be safe.
We'll try.
Czyli jedna osoba już nam się wysypała z grona. No cóż. Więc w tej serii było bardzo dużo wyborów, przez którymi na przykład Carly mogła zginąć.
Hey, Ken.
I mogliśmy nie mieć już tego pistoletu.
Close call back there.
Thanks for picking me up.
No problem. We have to take care of each other.
Yeah, we do.
Hey, about Clementine.
Yeah?
Earlier I said there's some stuff out there that might screw up a precious little girl like her.
You did.
Well, I still think that's true. But after what I saw today, I think between you taking care of her and her taking care of herself, you two are gonna be just fine.
Thanks, Kenny.
You got it.
Spoko. No cóż, właśnie to jest trochę, że on się blokuje strasznie. W niektórych miejscach.
How you doing, Carly?
I'm okay. You know, considering.
I do, yeah.
I can't stop thinking about Doug. We couldn't have saved him, could we?
I don't think so. It happened pretty fast.
I know it's stupid. We just met, and he was such a... It's just that I think that I liked him.
Well, I'm sure he liked you too.
<laughs> You better have. Anyway, I'd rather be alone, I think.
I understand.
Wait, Lee?
What is it?
How did you choose? We both needed you.
No miałeś pistolet.
Me.
I thought you needed the help.
Ah, that makes sense.
But it wasn't a choice like that. It was just something I did. I don't know why.
I just wish we both could have made it, you know?
Me too, Carly.
No i jeszcze z dziećmi pogadamy. I z tamtym panem, który nas nie lubi i przypieprzył nam
Doomatron had this minigun on his shoulder.
po głowę.
It's all like pow, pow, pow. I thought Super Dinosaur was toast.
My upadliśmy na ziemię.
But you know what? He wasn't. Oh, and then...
Hey, Duck, you want to cool it for a minute?
Okay, sorry.
Tak, tak, bo papie cały czas dziobem.
I'm sorry there's not a lot of kids here.
No, it's not that. It's... I got grabbed again.
I was there, though.
I fell, and my walkie-talkie broke.
O,
Glenn had the other one.
przykro mi.
Oh, I'm sorry.
Thanks. I know I need to be tough. I'm just sad.
No jaką krótkofalówkę?
I know it doesn't make any sense, but it's how I used to talk to my mom and dad. And now they're gone.
Może jakoś naprawimy.
It's gone.
Maybe we can find you another one.
I'll just keep this one, I guess.
Krótkofalówkę to od tego Makon musi być bardzo blisko
Lee, come here for a second.
Let me go deal with this.
dosawane, że krótkofalówka łapie.
Oh man, Clementine, another thing.
What do you want?
You like my daughter?
Her dad tried to kill me, so.
Well, he did that because he knows that Lee Everett is a convicted murderer. And so will everyone else if you go near her. You hear me? I know who you are. And I don't give a shit about what happens to you. But if anything happens to my daughter or that little girl you've got with you, <laughs> you watch your ass.
Mówię wam, jak najszybciej trzeba.
Hey, Lee, do you have a second?
On od razu jest do nas źle nastawiony.
My dad would be dead if it weren't for you.
That guy Doug is dead because of me.
You can't be like that. You're only one man.
I don't know.
We're lucky to have you.
I hope that's the sound of us winning this thing.
Me too.
This motor inn's pretty damn defendable. We block off the entrances with some cars, keep someone on watch. We could stay here until the military rolls through.
I actually agree with that plan.
Me too.
We got beds, we got water, and most importantly, we got light. There are worse places to call home.
Yeah, you're right. You know, guys, I think it's going to be okay.
No, świetnie. <laughs> Ciąg dalszy nastąpi. No więc cóż. Kolejne żywe trupy.
I thought we'd be fine if we survived the walkers. Never expected they'd starve us out.
I want you to have this, okay? In case you or Clementine starts feeling weak.
You don't owe me anything, Carly. How you doing, Clementine?
I'm really hungry, Lee.
We gotta get food, Lee. Soon.
Howdy, I'm Andrew St. John. We're from the St. John Dairy.
It's beautiful.
I never did thank you for saving Duck from the walkers back at Hershel's farm.
Something's coming, Lee. There's gonna be a war.
The walkers don't worry me as much as the bandits.
You fucked with us! Now we're gonna take what you want! There's too many of them!
You never liked my dad. Even back at the drugstore when everyone thought Kenny's kid was big, you would already made a side against him.
This isn't happening.
O.
No more, please! No more, please! Please, please!
Ouch, ouch, ouch. Okej, więc na samym końcu epizodów kończy się... No co zrobiliśmy ogólnie, jak wybrali... No co wybraliśmy, jak to się pokazywało wśród innych graczy. Jak widzimy, że tutaj na przykład 48% graczy wybrało tylko Kenny'ego, dlatego mniejszością jesteśmy. 49% wybrało Ducka. Potem Lajdę Hershel to jest, że jesteśmy mili dla tego Hershela, tak? Hershel to był ten Hershel Green, tak? Gave Irene the gun, tak? Irene? Aha, tej Irene to była ta dziewczyna, co ją w motelu znaleźliśmy, czyli 55% nie dało jej pistoletu. I Doug albo Carl, no to 76% wybrało Carl, no raczej miała pistolet, a poza tym jest dziewczyną. A. No dobrze, a więc to są napisy końcowe pierwszego epizodu. Myślę, że wam się seria spodoba. Kolejne epizody będą tak samo emocjonujące jak ten. Myślę, że podejmę właściwe wybory, że po prostu ogólnie jak najwięcej ludzi uda mi się ochronić, no można powiedzieć, że ochronić.
I cóż, no i będziemy w następnych odcinkach grać jeszcze dalej i dalej i dalej, aż w końcu przejdziemy całą tą grę. Jest to naprawdę świetna gra, polecam ją oglądać, kupić nawet. Nawet mówię w ciemno, ponieważ wiem, że to nie zawiedzie mnie ta gra, jak widzę po pierwszym epizodzie jest świetna, a z tego co wiem, to właśnie początek gry ma być najlepszy, dlatego też polecam szczerze. A 24 euro to nie jest aż tak dużo, mniej więcej cena Minecrafta, no nie? No ale naprawdę przygodówka jest ekstra, moim zdaniem właśnie po Syberii kolejna z taką dobrą fabułą, z emocjami. Co prawda nie o mamutach, nie o Hansie Vorarlbergu, ale o Lee Everetcie i jego przyjaciołach, którzy podczas apokalipsy zombie przezwyciężają różne trudy związane z tą apokalipsą, z tą chorobą. Dlatego ja wam teraz dziękuję, niech napisy dolecą do końca i widzimy się w następnych odcinkach z The Walking Dead.